Cześć. Oto półka z moimi Skodami. Tu ostatni nabytek, czyli Skoda Octavia. Jak może mieliście okazję czytać, a w pewnym miejscu nawet oglądać zdjęcia, to miałem problemy z tą Skodą. To jest drugi egzemplarz. Pierwszy ostatecznie poszedł do zwrotu. No i tak jak mówiłem, a raczej pisałem, tę Skodę postanowiłem po prostu odpakować, postawić na półce i jej się zbytnio nie przyglądać, żeby się czasami czegoś nie doszukać jeszcze i znowu mm, po prostu, no wiadomo co. No i tak zrobiłem w zasadzie. Odpakowałem, ale ona miała jeden problem, o którym wiedziałem. Zdecydowałem się, że akceptuję to, bo można się go pozbyć. Czyli tutaj jest zabrudzenie farbą z uszczelki. Kiedyś to poprawię, teraz tak delikatnie próbowałem, ale wiadomo, że to jest farba, więc delikatnie się nie da. Tutaj jest też ciężko po prostu się dostać, bo wacikiem nie bardzo na przykład jakimś. Coś to musi być małego, co od razu się rozprawi. No i niestety jeszcze oczywiście był jeden problem, nie wiem, czy to będzie widać. No coś tam widać, taka kreseczka. Niestety nie jest to paproch. I próbowałem go zetrzeć. Nie udało się całkiem, trochę tak. Też takim wacikiem i wódką. Jakoś spirytusem się bałem po ostatnich przygodach z tym, z jamnikiem, gdzie spirytus ruszył farbę białą, której nie powinien ruszyć w zasadzie. No nie wiem, czy tam był sam spirytus, czy jakąś mieszankę <laughs> wybuchową zrobiłem. No ale tutaj trochę to zeszło, ale już nie chciałem przesadzać po prostu z takim tarciem na chama. Trzeba coś innego zastosować. No i tak, tamta Skoda przede wszystkim miała kaszkę na masce i światła. No po prostu różne. Jedno ciemniejsze, drugie jaśniejsze wyraźnie. Krzywo wklejone bardziej niż tutaj. Z boku jeszcze był ubytek chromu. Miała jeszcze swoje inne wady. Częściowo ta też je posiada, na przykład rynienki. Z tej strony są w miarę ok dachu, ale z drugiej już jest gorzej. Nie będę tam zaglądał, żeby się nie denerwować. Ale tak, z tego co widziałem, z tego co ja, jakie modele oglądałem, egzemplarze, no to kurczę, powiem, że wszystkie miały tą wadę, więc jeśli ktoś wybiera, no to albo niech sobie na to spojrzy, popatrzy, albo po prostu się z tym pogodzi, bo ja z kilku egzemplarzy nie mogłem wybrać takiej, która nie ma tego.
Jest też wada z tyłu na klapie bagażnika, która jest widoczna pod światło. Tu ponoć ona też jest. Szczerze powiem właśnie, że się nie przyglądałem, żeby sobie już odpuścić. Nie przyglądałem się, stwierdziłem, że wystarczy. Zapłaciłem za tą Skodę tak jakby trzy razy za przesyłkę. Także no, może to nie, przynajmniej mogę na nią patrzeć, bo te wady, które są tutaj, są akceptowalne, oprócz tych, co może mówię, bo chciałbym się ich pozbyć, ale przynajmniej wiedziałem, że one są i się po prostu zdecydowałem sam na kupno, nikt mi nic nie wcisnął. A sama Skoda, no właśnie tak na początku, hmm, na początku jak ją odpakowałem, nie widziałem jeszcze wad za bardzo, no to nie, no, nie widziałem, raczej światło się od razu rzuciło. Yy, To, to nie było tego efektu takiego wow. Od początku wiedziałem, że raczej nie będę go miał, ale hmm, przede wszystkim chciałem, żeby to było takie uzupełnienie. No ciężko, żeby mieć te Skody tutaj, a nie mieć tej. No tu jeszcze oczywiście brakuje dwóch, czyli Rapid, no i oczywiście sto dwadzieścia z kwadratowymi światłami by się przydała, prostokątnymi w zasadzie, czy tam trapezowymi, jak one się tam oficjalnie nazywają, ich kształt. No ale ta Skoda jest, jak potem się tak też, no, te efekty uboczne, wygląd i tak dalej, który <laughs> nie powinien być taki, czyli te wady, no raczej optymistycznie mnie nie, nie nastawiły do tej Skody. Ale potem sobie tak zacząłem ją oglądać na spokojnie, to jest ok, jest trochę tych fajnych takich elementów właśnie tego chromu, jak tu z przodu widać, z tyłu też, może tu nie będę pokazywał, bo za dużo nie zobaczymy, a jak ma być film tego typu, to o, nawet coś tam widać. Ogólnie jestem zadowolony z tego, jak to teraz wygląda. Jest, mogę na nią patrzeć, czyli jest w porządku. Wykonanie ogólne, nie licząc błędów, też jest ok. Tu jeszcze mogę też powiedzieć, że było kilka takich paprochów niepewnych, które zeszły. Jeden też był uważany za, nawet sprzedawca mówił, że raczej to jest, może to być coś zamalowanego. Okazało się, że nie, był to zwykły taki brud. Także no, teraz jestem, powiedzmy, jak mówię, zadowolony z tego, jak to wygląda. Także to tyle o tej, o tej Skodzie. Tak jak miało być według planu, tak, tak się będę trzymał. No ja ją polecam, tylko że tak jak mówię, yy, poszukać sobie egzemplarza dobrze. Nie kupować raczej w ciemno, bo bardzo dużo jest tych takich drobnych wad. Jeśli komuś nie przeszkadzają, no to oczywiście można w ciemno. To tyle. Dzięki za oglądanie, subskrypcje i takie tam. Za wsparcie kanału. Tam jakaś opcja nowa się pojawiła. Jakby ktoś chciał, to sobie może zajrzeć. Zapomniałem, jak ona się nazywa nawet.
Mam nadzieję, że wrócę teraz do nagrywania jakichś filmów. Czyli dzięki, cześć, do następnego.